Miłość nie patrzy na wiek, pochodzenie, stan konta. Czasem trafia nas jak grom z jasnego nieba albo wiąże z kimś, kogo rozum na chłodno by nie zaakceptował. Faza najgorętsza trwa średnio 2 lata. Potem miłość ewoluuje w bardziej dojrzałą, a przyjaźń między kochankami staje na pierwszym miejscu. Ciekawostką jest, że wygląd naprawdę nie ma znaczenia. Trudno w to uwierzyć, ale fakt ten jest potwierdzony badaniami naukowymi. Nasz zespół pozdrawia w tym miejscu panią Tatianę z Krakowa. Przejdźmy do wieku. To temat tabu, szczególnie kiedy młodszy jest mężczyzna. W tej kwestii coraz częściej wypowiadają się pary, gdzie kobiety są aż do 14 lat starsze od partnera. Podkreślają szczególnie fakt, że można być dojrzałym facetem w wieku 20 lat i Piotrusiem Panem w wieku 60. Panowie cenią sobie stabilność, rozsądek oraz wszystkie pozytywy wynikające z doświadczenia życiowego partnerek. Fakt, można być zimną, wyrachowaną, młodą osobą, której uroda wkrótce przeminie, oraz ciepłą, kochającą, empatyczną, przyjacielską panią w średnim wieku. Tak samo jak można być skromnym, czułym, kochającym, pracowitym, ideałem męskości oraz zimnym, rozwiązłym draniem z wypchanym portfelem. Nie ma na to reguły. Każdy z nas jest inny. Życzymy naszym słuchaczom ogromu tej prawdziwej, romantycznej i niekończącej się miłości, która trwa ponad podziałami, przekracza granice kontynentów oraz nadaje sens naszemu życiu.